Klaudia Halejcio pozostaje niezwykle aktywna w mediach społecznościowych, gdzie zgromadziła społeczność liczącą aż milion obserwujących. To właśnie na swoich profilach chętnie dzieli się z fanami humorystycznymi nagraniami oraz pokazuje ujęcia z wnętrz swojego ekskluzywnego domu. W rezydencji tej mieszka wraz ze swoim wieloletnim partnerem, przedsiębiorcą Oskarem Wojciechowskim, a także córką Nelą. Niedawno aktorka w jednym z udzielonych wywiadów ujawniła, skąd miała środki na zakup imponującej willi, której wartość sięga aż 9 milionów złotych. Klaudia Halejcio nie ma oporów, by pokazywać obserwatorom wnętrza swojej przestronnej nieruchomości liczącej ponad 500 metrów kwadratowych. W rozmowie z Super Expressem zdradziła kulisy tej inwestycji i opowiedziała, jak wspólnie z partnerem zdołali nabyć tak okazałą posiadłość. Rata kredytu to rzeczywiście mój koszt, ale czy jestem osobą nadmiernie rozrzutną? Sądzę, że wręcz przeciwnie. Uważam, że jestem raczej typem skrajnym. Na pewne rzeczy potrafię długo oszczędzać, a na inne jestem skłonna przeznaczyć większą sumę. Dom zawsze był moim ogromnym marzeniem, zaznaczyła Klaudia Halejcio. W dalszej części wywiadu aktorka podkreśliła, że nie jest osobą, która trwoni pieniądze na luksusowe dodatki czy drogie torebki. Zamiast tego woli inwestować w nieruchomości oraz spłatę kredytów. Niektórzy decydują się na kosztowne torebki, ale dla mnie zawsze najważniejsze było posiadanie pięknego domu z ogrodem. To było coś, do czego konsekwentnie dążyłam. Wydaje mi się, że wiele osób przyznaje, iż takich inwestycji, takich rezydencji nie ma zbyt wiele w Warszawie. Odbieram to jako coś bardzo satysfakcjonującego. To dla mnie wyznacznik sukcesu. Jestem dumna z tego, że udało mi się to osiągnąć, oczywiście we współpracy z partnerem, ponieważ samodzielnie nie byłabym w stanie tego zrealizować, dodała Klaudia Halejcio.